Dzień dobry, witam Ciebie bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny dzień, w którym będziemy studiować Boże Słowo. Już się nie mogę doczekać naszych wspólnych wniosków, modlitw i tej społeczności, którą mamy w Duchu Świętym. Na sam początek małe ogłoszenie. dwudziestego ósmego października ogłaszam już oficjalnie kolejna edycja naszej konferencji online Wiara czyni cuda. Wiem, że wielu z Was czekało już na tą chwilę. Dla wielu z Was jest to jedyna szansa, żeby wziąć udział w takiej społeczności ludzi świętych, którzy gromadzą się przez internet, a nie fizycznie, ale tylko przez internet. Jeżeli mieszkasz gdzieś za granicą, daleko albo w jakiejś małej wiosce, trudno jest ci dojechać gdzieś do większego miasta na konferencję, to to jest dobry moment dla ciebie. Możesz razem ze swoją rodziną czy przyjaciółmi wyznaczyć ten dzień, dwudziestego ósmego października, i spotkać się z nami, słuchając świadectw ludzi, którzy doświadczyli cudów, którzy doświadczyli żywego Boga. Wierzę, że ich świadectwo pobudzi również ciebie do większej wiary, do większych modlitw, oczekiwań i do doświadczania Bożej mocy w swoim życiu, więc już teraz zaznacz sobie tą datę w kalendarzu, żeby być razem z nami. Wkrótce będzie więcej szczegółów, w kolejnych odcinkach powiem coś więcej. A teraz tylko taki mały wstęp. A teraz otworzymy sobie pierwszy list Piotra i przeczytamy dwa jedenaście, drugi rozdział, jedenasty werset. Wiem, że już kiedyś kręciłam film na temat tego wersetu, bo mam zaznaczone w swojej Biblii, ale ponieważ przeczytałam to w innym przekładzie, przeczytamy to w przekładzie Biblii Starego i Nowego Przymierza. Jest to tak ujęte tutaj. Kochani, zachęcam was, abyście jako uchodźcy, jako ludzie nietutejsi rezygnowali z żądz ciała, które walczą przeciwko duszy. I bardzo mi się podoba tutaj to takie bardziej współczesne ujęcie. Jako uchodźcy, jako ludzie nietutejsi. A rzadko myślimy o sobie w ten sposób, że nie jesteśmy z tego świata. A właśnie tak powinniśmy myśleć. Jesteśmy tutaj tylko przechodniami, tak jak Abraham. Miał tą świadomość, że on tutaj ma ten namiocik, za chwileczkę będzie gdzieś indziej miał ten namiot, gdzieś indziej znowu pójdzie i jest tutaj tylko kimś, kto przechodzi, przechodniem. Nie jest obywatelem tego świata, tylko jest obywatelem Bożego Królestwa, które jest duchowe. Tak więc my tutaj powinniśmy się czuć jak tacy z innej planety. Przyjechali, zobaczyli, o, wszystko jest takie dziwne. No i tak jest. Dla człowieka Bożego wszystko jest dziwne na tym świecie.
To nie jest nasz sposób życia, to nie jest, to nie są nasze wartości, to nie są rzeczy, które nas pasjonują, które jakoś nas pobudzają. Tak powinniśmy myśleć o sobie. I ponieważ jesteśmy tymi uchodźcami, <laughs> tymi, którzy chwilowo żyją w tej rzeczywistości, ale są powołani, przeznaczeni, ukształtowani według tej duchowej rzeczywistości, według Bożego Królestwa, tego Bożego wzorca. Uformowani zostaliśmy inaczej. Jesteśmy tu tylko chwilowo. Jesteśmy nie tutejsi. My nie stąd. My nie jesteśmy stąd. Kiedy zaczynamy tak myśleć o sobie, to łatwiej nam jest zrozumieć tą drugą część wersetu. Ponieważ tacy jesteśmy, to mamy rezygnować z żądz ciała, z tego, co nas pobudza, żeby mieć, żeby chcieć, żeby coś tam zrobić. Ciało jest w takim znaczeniu nie to ciało tutaj fizyczne, tylko takie ciało w znaczeniu starej natury jest przeciwne Bożym celom. I nasza dusza ma takie tendencje do tego, żeby jakby sugerować się tym, co jest wokół nas, żeby poddawać się pewnym modom, żeby nasiąkać tym, jak funkcjonuje ten świat. Bo czasami to jest trudno odróżnić. Trudno jest powiedzieć, czy to się dzieje, ponieważ Bóg to zainspirował, czy dlatego, że ludzie to wymyślili. Systemy tego świata są tak zrobione, że czasami wydaje się, że one są dobre, że one dobrze służą. Albo są neutralne przynajmniej. Tak więc czasami dajemy się ponieść temu, co robią inni ludzie. Być może nawet czemuś, co robią inni ludzie w kościele, ludzie wierzący. Ale to, że są wierzący, to nie znaczy jeszcze, że postępują według Bożych zasad, według Bożych sposobów, jakichś systemów. Mogą również absorbować i nauczyć się czegoś z tego świata. I ponieważ ich szanujemy, to nie kwestionujemy wszystkiego, co robią, ale powinniśmy mieć trzeźwe myślenie i porównywać wszystko z tym Bożym sposobem, który znajdujemy w Bożym Słowie. Dlatego Biblia jest nam potrzebna. Inaczej nie jesteśmy w stanie rozróżnić dobra od zła. Tak więc mamy rezygnować z żądz ciała, które walczą przeciwko duszy. One walczą przeciwko naszemu życiu wiecznemu, które w Chrystusie mamy. Te żądze, te, te pragnienia pewne, te, te rzeczy, które nas pociągają, mogą być przeciwko zbawieniu, które mamy w Chrystusie, przeciwko naszemu powołaniu, przeciwko temu, co Bóg dla nas przeznaczył, co Bóg obmyślił wcześniej, jeszcze przed narodzeniem świata, kiedy nas obmyślał, On obmyślił również nasze życie. I my możemy przeciwdziałać temu, możemy nie pozwalać, by ta wola Boża się w nas wykonała, ponieważ będziemy zaangażowani w inne rzeczy, w inne sprawy, inne bardzo pociągające, być może nawet dobre.
Tak? To nie chodzi tylko, że żądze ciała to są takie, wiecie, po prostu jakieś zepsucie seksualne, takie totalne brudy. Niekoniecznie. Z ciała pochodzą o wiele bardziej subtelne rzeczy, które możemy nie wyczuć wcale, że są złe, ale jednak pochodzą od diabła. I dlatego, <laughs> dlatego musimy jakby nieustannie przychodzić do Boga, mieć z Nim do czynienia, bo On w nas produkuje taki owoc, że my mamy wyczucie, zaczynamy mieć wyczucie. Nawet nie umiemy wytłumaczyć, dlaczego się coś Bogu podoba. Czasami nie umiemy tego wytłumaczyć ani sobie, ale wiemy, ale wiemy, że to się Bogu będzie podobało, a to się nie będzie Bogu podobało. W sumieniu Bóg do nas mówi, ale mówi najgłośniej przez swoje słowo i poznając Jego charakter, poznając Jego drogi, uczymy się tego, żeby przypadkiem nie ponieść szkody na swojej duszy, tylko dlatego, że angażujemy się w rzeczy, które powinny być odcięte, odcięte. I powinniśmy się skupić na tym, co jest naszym powołaniem, co Bóg teraz akcentuje, w co mają iść nasze siły, w co ma iść nasza uwaga, gdzie mamy angażować swój czas, naszą energię, naszą pasję. Serce jest wielkie, szerokie i tam się znajdują pasje do różnych rzeczy. To mówię o sobie teraz, o swoim sercu. <laughs> Ono jest wielkie, ono ma wielką pojemność. To, to mu się podoba, tamto mu się podoba, jeszcze coś innego mu się podoba. I ono by chciało i to, i tamto, i siamto. No, z jednej strony to Bóg nas tak stworzył, żebyśmy byli kreatywni, żebyśmy byli ciekawi, chętni do podejmowania różnych wyzwań. Ale nie wszystko współdziała ku dobremu. Nie wszystko jest wspomagające ten nasz rozwój. Są ziarna, które zagłuszają te Boże ziarno. Wyrastają takie chwasty i one nie pozwalają nam się rozwijać. Rośnie w naszej glebie bardzo wiele różnych rzeczy i po prostu czasami trzeba to powrywać i skupić się na tym, co najważniejsze. Co to jest? Nie wiem. Co trzeba powyrywać? Też nie wiem. Każdy z was, każdy z nas, <laughs> ja również, mamy jakby swoją własną robotę do zrobienia pod tym względem. Inne ziarna się czepiają mojego serca, inne ziarna się czepiają twojego serca. I czasami trzeba zrobić porządki po prostu. Tak więc Boże, dzisiaj ten werset czytaliśmy nie bez przyczyny. Widocznie był powód. Ty chciałeś, żebyśmy porządkowali swoje życie, żebyśmy je odchwaszczali. Chcemy myśleć o sobie jako tych, którzy nie należą tutaj. Nie jesteśmy częścią tego systemu. Nie jesteśmy częścią tego świata. Należymy do Ciebie. Na Tobie się skupiamy. Ty jesteś dla nas ważny. To, co Ty dla nas przeznaczyłeś, naszą drogę, nasze powołanie, to jest centrum naszego zainteresowania. To chcemy wypełnić. Pomóż nam.
Odciąć te rzeczy, które wysysają z nas energię, a które są po prostu żądzami, jakimiś pragnieniami rozbudzanymi przez e, czy media społecznościowe, czy patrzenie na innych ludzi, czy jakieś nasze ambicje, czy jakieś nasze deficyty, które żeśmy mieli całe życie i które nie są zaspokojone przez Twoją miłość, tylko w jakiś sztuczny, ludzki sposób chcemy je zaspokoić. Nie wiem, jaka jest przyczyna tych różnych żądz, że one dochodzą, że one nas męczą, że one nas pociągają, ale modlę się dzisiaj o odcięcie tych rzeczy, o pozbawienie ich siły, o osłabienie ich, tak żeby, żeby stało się dla nas jawne, że są to właśnie żądze ciała, i które, których nie chcemy i których chcemy pozbawić mocy. Odcinamy je, oddajemy je Tobie i skupiamy się na Tobie, wierząc, że jesteśmy tymi, którzy należą do Twojego Królestwa. Mamy inne cele, mamy inne pragnienia, mamy życie, całe życie wieczne związane z Tobą i swoim systemem wartości. Amen. Amen. E, kochani, dziękuję Wam bardzo. Przypominam, że jeżeli jutro nie będziesz wiedział, jaki film włączyć, ponieważ Strzyżewska Agata nie wypuściła kolejnego poranku, bo wypuszczam we wtorki, czwartki i soboty, to zawsze możesz sięgnąć do innych moich filmów. Odwiedź mój kanał, zajrzyj na zakładkę playlisty i tam jest dużo różnych fajnych materiałów poukładanych tematycznie, które mogą Ciebie zaciekawić i w ten sposób możesz spędzić poranek kolejny, budując swoje serce. Już z góry Tobie dziękuję za każdy komentarz, za każde obejrzenie, za każde udostępnienie tego filmu ludziom, którzy potrzebują usłyszeć tego słowa. Dziękuję za Twoje wsparcie modlitewne, finansowe i za to, że po prostu jesteś. To jest dla mnie bardzo cenne i ważne. Czuję Twoją miłość. Do zobaczenia kolejnym razem z Panem Bogiem.